Witamy w kolejnym psalmie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i udostępnij to narzędzie ewolucji bliskiej Ci osobie. Przygotujmy się na potężną energię psalmu. Zacznij od uspokojenia umysłu i odłączenia się od wszelkich myśli, które mogą Cię rozpraszać. To jest Twój moment połączenia z boskością. Oddychaj głęboko i spokojnie. Teraz pomyśl o swoim pragnieniu. Zajmij swój umysł tym pragnieniem. Proś z miłością. Poczuj osiągnięcie. Pozytywne poczucie osiągniętego celu. Zrobiłeś to. Jak on jest szczęśliwy. Kto nie idzie za radą niegodziwych, nie naśladuje postępowania grzeszników i nie zasiadaj w gronie szyderców. Wręcz przeciwnie, twoja satysfakcja jest w prawie Pana i nad tym prawem rozmyśla dniem i nocą. To jak zasadzone drzewo nad bieżącą wodą, przynosi owoce we właściwym czasie, a liście jego nie więdną. Wszystko, co robi, jest udane. Nie tak jest ze złymi. Są jak słoma, którą porywa wiatr. Dlatego niegodziwi nie będzie stał w sądzie, ani grzeszników w społeczności sprawiedliwych. Bo Pan uznaje drogę sprawiedliwych, lecz droga bezbożnych prowadzi do zguby. Jak on jest szczęśliwy! Kto nie idzie za radą niegodziwych, nie naśladuje postępowania grzeszników i nie zasiadaj w gronie szyderców. Wręcz przeciwnie, twoja satysfakcja jest w prawie Pana i nad tym prawem rozmyśla dniem i nocą. To jak zasadzone drzewo nad bieżącą wodą, przynosi owoce we właściwym czasie, a liście jego nie więdną. Wszystko, co robi, jest udane. Nie tak jest ze złymi. Są jak słoma, którą porywa wiatr. Dlatego niegodziwi nie będzie stał w sądzie, ani grzeszników w społeczności sprawiedliwych. Bo Pan uznaje drogę sprawiedliwych, lecz droga bezbożnych prowadzi do zguby.